Cześć, z tej strony Karolina, kanał Gryffinka.
Oraz Krzysiek.
Za nami miesiąc wrzesień, który był dla nas mega intensywny, nie tylko przez wzgląd na to, że musieliśmy się przygotować do własnego ślubu i organizacyjnie musieliśmy to wszystko poukładać. Ja też wróciłam do pracy, jestem nauczycielem angielskiego, więc no wrzesień to jest miesiąc dla mnie mega trudny organizacyjnie, bo muszę sobie wszystko poukładać, do tego dograć opiekę nad dzieckiem. Do tego jeszcze przyplątało się dosyć intensywne przeziębienie całego stada, więc położyło nas to na łopatki, ale pomału wstajemy.
A praca Karoliny wygląda mniej więcej tak, że godzinowo mam na myśli, jak ja wracam do domu, to Karolina zaczyna.
<laughs>
Tak, tak w skrócie można to y, ująć. No i mało co się widzimy właściwie przy, y, w ciągu dnia.
Och, musiałeś się poskarżyć, że mnie mało widzisz, tęsknisz za mną, kochasz mnie.
Czasami.
Ci, którzy są z nami na bieżąco na Instagramie, na Facebooku, wiedzą, że szesnastego września powiedzieliśmy sobie niesakramentalne tak. Staraliśmy się przemycić też miłość do planszówek, do naszych outfitów, więc ja w, swojej, w swoim bukiecie miałam kości, Krzyś też miał kości w swoim...
Bukieciku i do tego miałem trampki.
Tak, wszyscy mieliśmy trampki. No trzeba było jeszcze przemycić przecież miłość do rocka i metalu, no nie mogło być inaczej, prawda? Później pojechaliśmy na sesję i w ogóle jedno zdjęcie i tutaj pozdrowienia dla Dawida, który napisał na Instagramie pod tym zdjęciem, że po prostu jak ściągnięte z side'a, ze side.
Ja chyba poproszę jakiegoś e, photoshopowca, żeby tam, wiesz, jakiegoś, e, jakiegoś mecha wstawił, dokładnie.
Mecha z tyłu wstawił. Później przyplątało się mega intensywne przeziębienie, najpierw ja, później młody, później tata.
A no ja chyba to jakoś tak naj, najlżej przeżyłem, nie?
Najmniej, tak, tak, mnie dalej trochę trzyma, ale już normalne materiały myślę, że jesteśmy w stanie nagrywać bez mojego kaszlenia non-stop.
I ciągnięcia nosem.
Cześć, z tej strony Karolin.
A poczekaj. Ja w ogóle zobaczę, czy się coś nagrywa.
W miesiącu wrześniu udało nam się nabyć wyprawę do El Dorado i Na końcu języka dwa od naszej księgarni. Graliśmy już i w jeden, i w drugi tytuł, troszeczkę sobie testujemy.
Mhm. W El Dorado w sumie graliśmy tylko w dwie osoby, a na końcu języka w czwórkę, w piątkę, o tak, faktycznie, w piątkę pykaliśmy.
Mhm. Piątka.
I tak, jeśli chodzi o wyprawy do El Dorado, to jest to bardzo sympatyczny deck building z poruszaniem się po planszy. Mi osobiście gra przypadła do gustu, jeśli chodzi o, o grafiki i o kolorystykę. No, Karolinie coś te karty za bardzo nie, nie siadły.
Jesteśmy w fazie ogrywania.
Poszło. Au!
Kostka.
Myślałam, że mały palec. Brzmiał jak mały palec. Wydatków mieliśmy w tym miesiącu sporo, więc jeżeli chodzi o pudła, no niestety ym, nie nakręcaliśmy się jakoś szczególnie, chociaż teraz w tym miesiącu e,
Mhm. No i wydamy chyba dużo złotówek na, na, na gry, bo pojawiło się...
<laughs> du, dużo, niedużo. Na pewno ruszyła przedsprzedaż minerałów, ruszyła przedsprzedaż zony, e, także te dwa tytuły, te dwa pudła muszą się u nas znaleźć.
Mhm.
Dla mnie minerały, chociaż dla Ciebie też minerały, bo od samego początku, odkąd to było w ogóle...
Tak, tak. Kibicuję Magdzie Śliwińskiej, bo nie wiem, czy pamiętasz, Magda w pierwszym etapie projektowania gry miała zaprojektowane pudełko w formie jak Abalon, czyli takie heksowe, prawda?
Mm, tak.
Ale gdzieś tam po rozmowie z Magdą okazało się, że w produkcji będzie to bardzo kosztowne i cena gry by wzrosła naprawdę znacznie.
Wiadomo. Mhm.
I skończyło się na zwykłym kwadratowym pudełku, ten, ten, ten format trzydzieści na trzydzieści, prawda? No, ale nie zrezygnowała z tych plastikowych, żywicznych kafelków w środku, bo tutaj też wydawnictwo poprzednie próbowało ją namówić, aby jednak to zamienić na kartoniki, nie? Nie poddała się. Brawo, Magda, dla ciebie.
No i zona.
<laughs> Pierwsze prace nad samą zoną, obecną zoną, e, pojawiły się jakieś dziesięć lat temu, ale jak pojawił się fanpage e, na, na...
Mhm. Strefę emisji już.
Tak, to była strefa emisji, no to ja już kurczę, o, to będzie coś fajnego, prawda? Wcześniej nie wiedziałem o, o tej grze. No i tutaj pojawiały się nowe grafiki, był filmik e, z rozgrywki, z prototypu. No, po drodze nazwa zmieniła się dość radykalnie, bo ze strefy emisji na zonę. Myślę, że to jest zabieg e, specjalny, żeby gra wydawana za granicą.
Kojarzyła się z, po prostu z zoną, z oryginalną zoną, z Czarnobylem. No jeszcze jest podtytuł, prawda?
Tak, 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 dokładnie. Mhm.
Sekret Czarnobyla, a tym bardziej, że Czarnobyl przez serial H B O ostatnio został mocno e, rozpromowany, hypowany, także wszyscy to powinni kojarzyć w jakiś sposób.
Mhm, mhm.
Być może to też zachęci właśnie do zakupu.
Ty wiesz w ogóle, co teraz w Czarnobylu się dzieje, ale w takim prawdzi- prawdziwym tam, tam, tam?
Tak, w ogóle mi się to nie podoba.
Są wycieczki, ludzie jeżdżą, robią sobie selfiki, vlogerów to jest tam, kurczę, na każdym kroku.
Od groma.
Jeszcze, e, jeszcze kilka lat temu to tam e, po Prypeci chodził sobie tylko i wyłącznie lis, a teraz chodzą hmm, wszyscy, turyści.
Bo mam tapetę.
Dmuchnąć cię?
A widzisz tą sierść? Bo to sierść, na pewno to sierść.
Poczekaj, więcej głosów. Sierść.
Mhm.
Gdzie?
Tu gdzieś.
Nie ma nic.
I z ciekawszych rzeczy dziesiątego października startuje kampania crowdfundingowa na Wspierajce i tutaj może Krzyś coś więcej powie, bo najarał, po prostu tak się najarał, tak się podekscytował tą grą.
Ja jestem, ja jestem nakręcony totalnie.
<laughs>
Może tak, tak, taka drobna nutka historii. W latach dziewięćdziesiątych powstała gra Jagged Alliance. Nie wiem, nie jestem pewien, czy dobrze wymówiłem.
Jagged Alliance.
Jagged Alliance. E, gra strategiczno-turowa, w której e, wynajmujemy sobie najemników i, i mamy tam szereg misji do wykonania. Największą sławę zyskała druga część tej gry, Jagged Alliance, gdzie musimy wyzwolić Arulco spod władzy demonicznej Deidranny, prawda? I jest tam cała mapa, są miasta, każde, w jednym mieście jest szpital i tak dalej, i tak dalej. Musimy to podbijać za pomocą swoich najemników. W roku dwa tysiące siedemnastym bodajże była akcja crowdfundingowa na Kickstarterze. Gra może nie zebrała nie wiadomo ile pieniędzy, ale ufundowała się. I tutaj wydawnictwo nasze rodzime, Underworld Kingdom, postanowiło przenieść tą grę też na nasz polski rynek. Zgłosiliśmy się do, do Underworldów z propozycją, że zostaniemy patronatem medialnym. A to oznacza, że na naszych mediach społecznościowych, na YouTubie, na Facebooku, na Instagramie będzie się pojawiało bardzo dużo materiałów związanych z tą grą. Niedługo otrzymamy egzemplarz anglojęzycznej wersji, także będę robił zdjęcia, będę robił... Nie wiem, czy uda mi się jakiś unboxing z tego zrobić, ale na pewno przedstawię Wam figurkę. E, <laughs> nie jedną figurkę. I na pewno będziecie na bieżąco z postępami samej kampanii. Cena gry na Wspierajce została już zapowiedziana i będzie to dwieście czterdzieści dziewięć złotych. Czy będzie to adekwatna cena do zawartości? Ciężko mi powiedzieć. Zobaczymy dopiero, jak gra do nas przyjedzie.
Z innych geekowych rzeczy. Skończyłam Ucztę dla Wron, Cienie Śmierci. Siadłam do e, sieci spisków w tej chwili. Jestem mega ciekawa. Chciałabym to w ogóle skończyć, w sensie chciałabym skończyć już Taniec ze Smokami i czekać na Wichry Zimy. Ale później mam w planie rozpocząć swoją przygodę yy, z Lovecraftem, więc jeżeli znacie go, znaczy, znacie jego twórczość, błagam, powiedzcie mi, od czego powinnam w ogóle zacząć, bo tego jest tyle, że ja stojąc przed regałem w księgarni nie jestem w stanie czegoś wybrać, w sensie no patrzę, no to fajne, to też super wygląda, nie mogę się totalnie zdecydować.
No, a to było całkiem zabawne, bo tak, jeden tom nazywa się Zew Cthulhu, prawda? I jest to chyba jakiś zbiór opowiadań, w którym głównym jest właśnie opowiadanie nazwane Zew Cthulhu. Bierzemy inną książkę do ręki, który też jest zbiorem opowiadania, patrzymy, a tam też jest Zew Cthulhu i tak...
Jak to ugryźć?
No właśnie, i teraz człowiek nie wie, czy brać tą grubszą, czy brać tą cieńszą, czy brać w ogóle co innego, od czego zacząć.
<laughs>
Jeżeli wiecie, ratujcie, błagam, bo chcę zacząć, chcę się zapoznać z tym światem tak od strony właśnie literatury, nie tylko gier planszowych, które y, znamy i raczej lubimy. Jeżeli jesteśmy wkręceni w te klimaty, to jak najbardziej.
Mhm.
No i nie wiem od czego, także czekam tutaj na, na Waszą pomoc. O, czekaj. Teraz. Przykleiło mi się do ust. Cicho. Nie udało nam się pooglądać żadnego serialu w sumie, żadnego filmu. Raz miałam dosyć taki przykry dzień, potrzebowałam polskiego filmu i Krzysztof usiadł ze mną, pooglądał, ale to, to nieważne, to był jeden wieczór.
Tak, oglądaliśmy babski film, ale tak summa summarum był nawet ciekawy, chociaż tytułu już nie pamiętam.
Diabeł ubiera się u Prady.
Może być.
No ale nieważne, to totalnie babski. Siadł ze mną, pooglądał i pewnego wieczoru ja usiadłam sama i pooglądałam Spirited Away, mm, czyli anime o Haku i o Sen, i mega mi się podobało. Ja w ogóle zaczynam tak jakby swoją przygodę, bo w sumie oglądaliśmy tylko Mój sąsiad Totoro, książ- Księżniczkę Mononoke,
Tak, i połowicznie zdążyliśmy oglądnąć podniebna, tak, podniebna poczta Kiki.
Podniebną y, pocztę. <laughs> Tylko że zdarzył się wypadek podczas oglądania, tudzież wylał się płyn na laptopa i y, już wtedy mi się nie chciało oglądać dalej. Naprawdę, byliśmy mniej więcej w połowie, więc trzeba zacząć od początku, żeby sobie przypomnieć, co było wcześniej.
Po tamtym zalaniu laptopa laptop jeszcze działał.
Ale zalania kawy już nie przeszło.
Gra trwa trzy tury. W trakcie pierwszej tury
Co nas czeka w miesiącu październiku? Jest to y, sezon, kiedy rozpoczynamy siedzenie z ciepłą herbatką wieczorem pod kocysiem, już nie kuszą wieczorne spacery w świetle gwiazd i tak dalej.
<laughs> właściwie to już grzejniki odkręciliśmy.
<laughs> Tak, więc mam nadzieję, że uda się właśnie to przełożyć na czas spędzony na ogrywaniu, montowaniu i tak dalej.
Mhm.
Mam nadzieję, że też nasz syn troszeczkę poczuje takiej jesiennej aury, w sensie nawdycha się i zacznie chodzić spać o normalnej porze, niekoniecznie o dwudziestej trzeciej. I będziemy mieć po prostu troszeczkę więcej czasu na ogarnięcie właśnie kanału, mediów, no i żebyście byli cały czas na bieżąco, co się u nas dzieje. Starcie potyczka, starcie jeżeli chodzi o Monolit, potyczka jeżeli chodzi o Neuroshimkę. Myślę, że te dwa materiały na pewno się pojawią, na pewno będą jakieś recenzje, um, unboxingi czy też prezentacje elementów.
Mhm. Być może uda mi się załatwić nawet nowy dodatek do, do Neuroshimy, troszkę wcześniej przed premierą, także e, jest duża szansa na to, że zobaczycie Sand Runners w akcji.
Z rzeczy technicznych. Kwiacia rękę na wyjazd. <laughs> Co graliście we wrześniu? Jaki tytuł był takim waszym, waszą, waszym ulubieńcem, waszą perełką, po którą sięgacie najczęściej? Co przeczytaliście? Jakie seriale, filmy polecacie?
No myślę, że przyda się taka lista pomocnicza. Jak nam się skończą już pomysły, to, to będziemy czerpać inspirację wasze, właśnie z Waszych odpowiedzi.
Wiesz, wiesz co, ja tutaj tak popatrzę na ten regał na górze i popatrzę na ten regał tam z tyłu i ja już mam bardzo dużo pomysłów, co możemy robić.
<laughs> Nie patrz na górę. Okej, gry planszowe są bardzo dużą częścią naszego życia, ale wiesz, chciałam to urozmaicić na przykład jakimś fajnym filmem albo fajnym anime. O, dawajcie, da, dawajcie, fajne anime.
O.
Koniecznie. Zachęcamy Was do subskrypcji, do e, zostawiania kciuków, komentarzy. Jak sami wiecie, e, jest to kluczowe, aby nasz kanał się rozwijał, żeby miał jako takie zasięgi, żebyście dostawali powiadomienia, że pojawiły się nowe materiały. Jeżeli chcecie być na, być na bieżąco, to bardzo Was o to prosimy. Życzymy Wam miłego dnia, do następnego materiału. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!
Cześć.